Tryptyk Rzymski. Jan Paweł drugi. Sąd. W kaplicy sykstyńskiej artysta umieścił sąd. W tym wnętrzu sąd dominuje nad wszystkim. Oto kres niewidzialny stał się tutaj przejmująco widzialny. Kres i zarazem szczyt przejrzystości. Taka jest droga pokoleń. Non omnis moriar. To, co we mnie niezniszczalne, teraz staje twarzą w twarz z tym, który jest. Tak zaludniła się ściana centralna sykstyńskiej polichromii. Pamiętasz, Adamie? On na początku ciebie pytał, gdzie jesteś? A ty odrzekłeś: ukryłem się przed tobą, bo jestem nagi. Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Niewiasta, którą mi dałeś, podała mi owoc. Ci wszyscy, którzy zaludniają ścianę centralną sykstyńskiej polichromii, niosą w sobie dziedzictwo twojej wówczas odpowiedzi. Tego pytania i tej odpowiedzi. Taki jest kres waszej drogi.